Basiu, e, dzięki reklamie Playa stałaś się najbardziej rozpoznawalną blondynką w tym kraju. Jak się czujesz, kiedy jedziesz metrem, kiedy jedziesz autobusem i ludzie cię zaczepiają?
Nie zaczepiają mnie.
Nie zaczepiają?
<laughs> Nie, nie specjalnie, raczej się po prostu patrzą.
Patrzą, jak, jak ten wzrok, jaki to jest, jak odczuwasz?
No to jest taki, że tak patrzą i tak, to ona czy nie ona, to ona czy nie ona. <laughs> Więc raczej, raczej tak, ale nie, bardzo sympatycznie.
Mhm. Dzięki twojej roli w reklamach Playa, e, tak jakby świat o tobie usłyszał, Polska o tobie usłyszała. Nagle usłyszeliśmy, że grasz w Teatrze Roma, bo to nie byłaś promowanym nazwiskiem, nie oszukywajmy.
No nie, w telewizji nie.
Teraz, teraz zastąpisz Małgorzatę Sochę w Teatrze Szóste Piętro. No i co, jak oceniasz ten występ? Zgodziłabyś się, gdybyś jeszcze raz dostała propozycję zagrania w tej reklamy, zgodziłabyś się?
Och, no na pewno, to jest dla mnie naprawdę świetna praca, bo z tym jest e, świetna atmosfera na planie i, i, i wszyscy e, są bardzo profesjonalni i naprawdę bardzo dobrze mi się tam pracuje.
Mhm. A reklamówkę z którą z gwiazd oceniasz najlepiej? Z którą ci się najlepiej pracowało?
Tak, każdy się mnie właśnie o to pyta, a to jest tak, że nie ma tak, że mi się z kimś najlepiej pracowało i, lub najgorzej. Ze wszystkimi było fajnie, ze wszystkimi było zupełnie inaczej po prostu, bo, bo każdy z tych, każda z tych gwiazd jest zupełnie inna. To zależało od scenariusza, no były, były reklamy fajniejsze, były reklamy mniej fajne, no to już było ich dużo przede wszystkim, więc no nie sposób, żeby wszystkie były rewelacyjne, ale, ale staraliśmy się cały czas na, na pewno i wciąż się, wciąż się staramy, żeby, e, żeby były na dobrym poziomie.
A taka jedna ulubiona, która szczególnie zapadła ci w pamięć i do tej pory, kiedy obudzi ktoś w nocy i powie ulubiona reklama Playa i ty mówisz, że to jest ta.
Wiesz co, myślę, że chyba te początkowe, bo to było takie wtedy, mm, było to wtedy dla mnie takie nowe wszystko. E, a teraz jest tak, że em, staramy się nie powielać e, i staramy się wymyślać nowe rzeczy. E, dlatego na przykład w ostatniej reklamie śpiewałam razem z Kamilem <laughs> Bednarkiem, mm, gdzieś tam latałam <laughs> po ścianach. E, a która jest ulubiona? Kurczę, no nie, nie mam jednej, naprawdę nie mam. Nie mam jednej.
Śpiewasz, śpiewasz także w Teatrze Muzycznym Roma, grasz jedną z ról w deszczowej piosence. I co dalej?
E, pytasz się o Romę, co dalej? E, w tej chwili przygotowujemy mm, koncert musicalowy, taki miks musicalowy. E, I tu będę akurat w nowej odsłonie, bo będę śpiewała jedną, z, jedną piosenkę z zupełnie innego musicalu. No i będę śpiewała <laughs> normalnie, bo akurat w deszczowej piosence nie śpiewałam normalnie. A to zapraszam, musisz przyjść zobaczyć po prostu, to wtedy będziesz wiedział, o co chodzi. A nowa produkcja, prawdopodobnie będzie to Mamma Mia, ale jeszcze nic nie jest na sto procent klepnięte.
No ale do każdej produkcji w Romie są castingi, także, także to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A gdybyś miała wybrać jedną rolę właśnie z Mamma Mia, e, kogo chciałabyś zagrać? Może g- główną bohaterkę, czy e, byłaby to jej córka, a może któraś z szalonych przyjaciółek?
<laughs> Myślę, że córka.
Córka? Mhm, okej. A ulubiona piosenka z Abby?
Eee...
Czy jest to tytułowe Mamma Mia, a może popis umiejętności wokalnych, czyli The Winner Takes It All?
Może Dancing Queen?
Dancing Queen.
Tak mi pierwsze przychodzi do głowy. Ale jakoś e, e, Abba ma mnóstwo e, hitów, więc tak naprawdę e, nie słuchałam nigdy jakoś Abby szczególnie, także nie mam tak, że którąś uwielbiam, ale wszystkie lubię. Pozdrawiam serdecznie wszystkich czytelników glamki kropka p l. Bardzo mi miło, że byłam nominowana tutaj na waszej stronie i dziękuję wam za to wszystkim. Pozdrawiam.